Gdzie czaisz, Mareczku? Gdzie czaisz?
Ale ja nie zacząłem. Ale dobra.
Dobra, uwaga, no.
No to jak widzicie, w dzisiejszym odcinku razem z naszymi piorunkami bierzemy udział w wyścigu na pieszo. Ostatnia osoba na trasie wygrywa. trzy, dwa, jeden, start!
W którą stronę?
A, a, musimy iść, musimy iść. Dobra, oczywiście, żeby odcinek nie polegał na samym chodzeniu, zostały przygotowane dla nas różne utrudnienia, by zniechęcić nas do dalszej wędrówki lub nawet wyeliminować.
W bluzie idę, jest mi zimno.
No to kolejne utrudnienie.
Chodźcie do słoneczka, szybciej do słońca! O, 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 o. I tu zwalniamy tempo.
O!
E, powolutku.
Nie, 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 musicie nadgonić, bo odpadniecie.
Kurde, jest teraz pięćdziesiąt pięćdziesiąt.
No i co teraz?
Hmm.
Nie przemyślałeś.
Ej, no ej, musisz iść! Ej, ej, ej.
Nie przemyślałeś tego.
No właśnie, ej, szumi prawie odpadł.
No czekajcie, no, nie jesteśmy tacy szybci jak wy.
My jesteśmy tymi, co zawsze idą z wychowawczynią, zawsze z przodu.
Da. Parkour!
A idziecie z tyłu, to puszczam bąka.
O, i leci z wiatrem!
O!
Ej, czekaj. Dzwoni Maruda, mówi, że musimy już to kończyć ten odcinek, bo mi się to nie podoba.
Weź ich na nagrywki, nie?
Dobra, dobra, to teraz przyspieszamy, biegniemy, no.
Ja jedynie biegnę po jedzenie.
O! Czemu same utrudnienia?
No i co z tego?
Stary, pierwsza przeszkoda. Musimy przeskoczyć. Glencu? Pierwsze zadanie wykonane.
Co, mieliśmy przejść przez dziecko?
Jesteście o dwa kroki przede mną.
To jest najważniejsze, żeby zawsze być dwa kroki przed przeciwnikiem.
No. Ja się czuję jak idiota z tym GoPro.
Wyglądasz jak I R L streamer.
Ty, a ja mam taki zamiar zrobić, ale to kiedy indziej. Za każdym razem, jak dostaniemy jakiekolwiek zadanie, możemy się wtedy zatrzymać, by się przygotować, tak?
Nie, nie zatrzymujemy. Idziemy cały czas, prawda?
Ej, czyli jednak...
Nie, według zasad Marka Wity.
O nie! Dawaj mi to!
Macasz te...
No jasne, kurde! Napluj!
Zatrzymał się!
A to możemy się zatrzymać teraz, uwaga, trzy, dwa, jeden, stop.
Tylko jedna osoba, która wygrywa, nie idzie tyłem. Każda, komu spadnie jajko, idzie tyłem, bo inaczej po pierwszym jajku jest koniec konkurencji.
Każdy wkłada do ust, tak?
No, zrobiłam dwa kroki.
Ale mi buja. Ej, to jest easy! Jak tam, Kuba? O kurde, ej, ona jest niezła. O!
Co ona zrobi?
My idziemy dalej! Nie wiem.
A co ja mam robić? A co z jajkiem?
No i tak się żyje trochę. <laughs> Ko, jak mu buja!
Chillera, chillera. Schyliłem się, zapomniałem o tym.
I znowu ich dwoje zostało niezwyciężonych!
Kurde, chciałem się stuknąć jajkami, a...
Trzeba posprzątać jak.
Yy, no, oczywiście jaja są organiczne.
Ej, ej, marnujesz jedzenie, Marek.
Pewnie będą takie komentarze.
Te, te jajka mogą trafić do dzieci w Afryce.
My idziemy kolejne kółko, a drugi Marek ma dla was pewną informację. Czy podczas korzystania z publicznego Wi-Fi obawiasz się, że ktoś może wykraść twoje dane? Z pomocą przychodzi NordVPN! Wystarczy jedno kliknięcie i cyk! Przemysł hakerski go znienawidził. Znalazł prosty trik na powiększenie swojego bezpieczeństwa. NordVPN posiada pięć i pół tysiąca serwerów w sześćdziesięciu krajach, do których dowolnie możesz się podłączyć i korzystać z super szybkiej sieci V P N.
NordVPN chroni Cię między innymi przed denerwującymi reklamami, pozwala na oglądanie filmów i seriali niedostępnych w Twoim kraju, czy też dba o Twoje cyberbezpieczeństwo. Nie używasz jeszcze żadnego V P N-a? Warto skorzystać z Norda. Przy skorzystaniu z mojego linku, który znajduje się w opisie nordvpn kropka com slash marekwita i użyciu mojego kodu marekwita otrzymasz mega zniżkę. Jeśli masz jakiekolwiek wątpliwości, NordVPN udziela trzydziestodniowej gwarancji zwrotu pieniędzy. Dzięki za sponsorowanie dzisiejszego odcinka, a teraz lecimy dalej. Dobra, zbliżamy się do Tomka i zaraz zdradzi nam, jaka jest kara.
Karę mają wszyscy prócz ciebie?
Tak.
To osoby, którym spadły jajka, zapraszam dwadzieścia minut tyłem.
Nice.
Ale zajebiście, teraz ja mogę chodzić przodem. <laughs>
Mam takie buty, że ja tak nie umiem chodzić.
Ale ja, jak, dlaczego? Idziesz jak połamana.
Fajnie się idzie tyłem?
Nie no, naprawdę to jest mega przyjemne. No, szczerze powiedziawszy jakby.
Tylko trochę mnie łydki bolą.
Ej chłopaki, bo Wiki łamie ogólnie, jak to bardzo dziwnie wygląda.
I, no faktycznie, Wiki.
Ale to wygląda, jakby ją coś nawiedziło. O, dobrze, że wieje wiatr, żeby widać zakola Szumiego.
Zbliżają się schody i to dosłownie i w przenośni.
A, tyłem muszę iść, zapomniałem.
Dobrze, idę, Bartek?
Czy już czas minął? Minął. Nice. Tomek, poprosimy o zadanie. W trakcie chodzenia musimy rozwiązać zadanie matematyczne.
Ej, szanuję, bo
Co to jest, kurde? Dobra, czekaj, czekaj. dwadzieścia trzy. Rozumiem, że mamy rozwiązać, co to jest x.
Jak tam, Wiki, szło ci z matmy w szkole?
Średnio.
siedemnaście.
siedemnaście, nie?
siedemnaście. I teraz jeszcze wy. A czemu powiedzieliśmy to na głos?
Mamy tak samo, więc chyba dobrze, nie?
W głowie zrobiłem. No. X równa się siedemnaście.
Ej, wyszło ile?
siedemnaście.
Nice.
Nie,
mamy dobrze. Ja, udowodnione, ja to obliczyłem, proszę bardzo. Jak?
X równa się siedemnaście.
Szumi, no ale
Mam siedemnaście, no.
Powinno być inaczej.
No ja pier... Powinno wyjść inaczej.
Trzeba było rozwiązać czy wytłumaczyć?
Nigdy nie można.
Dobra, dostajesz karę, Szumi. Ja już nie wiem, które to jest okrążenie. Ja jestem cały spocony. Może nie cały, ale paszki są.
Ja jestem cały.
A my, my wykonaliśmy, my wykonaliśmy.
Ale trzeba iść, trzeba iść.
Czekaj,
Czemu nie chodzi?
Au, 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 ała, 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 twarzy mu! O, wow, ale mi też kara. Kto to wymyślił? A, ja!
Tam headshota.
Ej, ja nie, ja zrobiłem! O, Tomek, siema.
Dzień dobry kochani, witam was w nowym zadaniu. Tym razem mamy zadanie muzyczne, ja jestem Ash Ketchup i poprowadzę je. Kochani, kto chciałby wziąć udział pierwszy? Ręka w górę.
ja, Ja, ja.
Dobrze, Marku, numer od jeden do dziesięciu.
dziesięć.
Dobrze, dokończ wers piosenki. Jak ci się nie uda, na końcu przy moim stanowisku zostaniesz oblany wodą.
Ha, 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 wspaniale!
Ja jestem skałą, spływa ze mnie wieczny kwas. Wszystko, czego tylko dotknę,
zamienia się w złoto.
Prawie, to staje się złotem.
Nie, nie!
Kto chciałby być drugi, kochani? Dobrze, a więc Szumi, numerek od jeden do dziewięciu.
Sześć.
Dobrze, młody Jerzyk, bo chciałbym tylko przeżyć, Ej! Suszyć jedynki, po prostu zęby szczerzyć.
Ja pier... Czekaj, mogę sobie zaśpiewać to?
Tak, bo chciałbym tylko przeżyć.
Bo chciałbym tylko przeżyć.
Prze?
Yy...
Eee, bujać budynki, w końcu w siebie wierzyć.
O.
Wiki, numer od jeden do dziewięciu bez sześć.
Cztery.
Hakuna Matata, tata, zobacz jak u nas to lata. To ciągła podróż dookoła świata.
Czy te wszystkie piosenki to są rapsy?
Tak jest. Wiki, przykro mi. Odpadasz, będziesz oblana wodą.
Nie, czemu nie daliście coś, co ja znam, jakieś lata osiemdziesiąte albo coś?
Barka. O, ba!
Glencu, numerek.
Szyb, szybki!
Ale to jest nie fair.
Jeden, dobrze. Oh really, ostra tak jak chili. Patty to bad bitch, Patty wielkiej willi.
Nie wykryło mi. E, myślę... Mam dokończyć, tak?
Tak.
Dla mnie to idealne zakończenie było, ale okej. Skrilli, skrilli! E, pocałujcie mnie w ją, nie?
Niestety, studentka Koźmiński, a mnie nie nauczyli.
Ale Aha. Ciężkie te teksty.
Co, cztery osoby nie zgadły?
Ja od razu, ja od razu.
Marek, jak będę chora, to płacisz mi za lekarza.
A ty jesteś na N F Z-cie też, nie? O Boże, jesteście sali? Ale zmokliście. <laughs> O! Myślałem, że po głowie będzie. Tak za każdym razem mam na twój widok. <laughs> Na wasz widok, drodzy widzowie. Jeśli chcecie więcej takich mokrych challenge'y, subskrybujcie ten kanał. Ale mi zimno! Ej, tak nie wolno! Dyskwalifikacja szumi. A my idziemy dalej. Nie, to...
Czuję się, jakbym się posikała.
Znasz te uczucie?
Możesz mnie przytulić, Marek, jest mi mega zimno.
A.
Ale musimy iść, musimy iść, musimy iść.
Ale nie musimy iść, musimy iść. I, czy też musi teraz tak wijać? I zaszło słońce, no. Dajcie już te kolejne zadanie. O, łapki też może się dawać na tym kanale, bardzo fajnie. Im wie...
Ale w dół tylko.
Ej, nie, bo serio dadzą.
Czuję. Ja mam białą flagę, ja się poddaję.
No.
Ja jestem szumi. Idziemy do McDonalda?
Gdzie jest Glencu?
Jeszcze musisz tak. Ej, ja już przywykłem do tego mokrego.
Ej, zazdro, bo wy macie luźne spodenki.
A mówiłem weź spodenki.
Mówiłem, luźno się ubrać.
Tomek, masz jakieś nowe zadanie, bo nam już się nie chce.
I oczywiście, że coś dla was mam.
Wow, Glencu!
Balonik dla ciebie. Kochani, kleimy na klatę i system znacie.
Uczy gorą, do, tak?
Osoba ostatnia z balonikiem decyduje, kto odpada.
Właśnie nie znam systemu.
No to co, chronimy swoich balonów albo rozbijamy. Nie swoje oczywiście.
Czekaj, muszę wyciągnąć moje ostrza.
Ej, czemu się na wiki nie wzięły?
Ja, ja mam taktykę obronną. Nie!
Ła!
Co teraz?
Ale idziesz dalej z nami. I dasz mi też? Będzie uczciwa walka. Ja, ty! <laughs> To miała być krótka rywalizacja. Czemu się tak... O nie!
Kto wygrał?
Decydujesz, Kuba.
Gumka pękła. Pierwszy raz nie u mnie.
Kuba?
Co wygrałem?
Wybór. Kto z nas odpada?
Czekaj, mam wybrać między dziewczyną a moim przyjacielem? Odpadasz ty, Bartek.
Dzięki za...
Dobra.
Ale możesz też odbić Marka i zostawić sobie słabego zawodnika.
Nie,
O, właśnie.
O, ale to było przekmina.
błagam, nie, już tutaj.
Ale nie, ja nie rywalizuję ze słabymi. Odpadasz, Wiktoria.
Idziemy, Marek, nie możemy...
Idziemy, idziemy. Możemy sobie pogadać teraz, Kuba, fajnie, na, na poważnie.
No.
No.
O co chodzi z tym, że Wiktoria to twoja była, bo nie wiem, tak się...
A, no kurczę, to jest taka, wiesz, sytuacja, że byliśmy, no, ale to chwilę, to jest...
Byliście razem w ogóle? Tak?
Można powiedzieć, że to się nawet nie liczy.
One eternity later.
Ej, stary.
Bo ja wtedy mówię, stary, kurde, powinieneś zabrać kamerę i zostać operatorem.
Ej, stary, i co zrobił?
No zabrał kamerę i został operatorem Remka.
Ej, świetna historia Bartka.
No. Mówię ci stop?
Powiecie stop, proszę, stawiacie je na głowie. Nie, nie, na głowę.
Siki dał. Dobra, no.
<laughs> Czekaj, czekaj, nie umiem tego...
I co, Tomek?
Tu jest linia startu, linia mety jest na końcu tej piaskowej drogi. To do pierwszy dotrze tam z kubkiem i z wodą na głowie, wygrywa.
Co wygrywa?
Lub to dalej dojdzie z wodą. Trzy, cztery, start.
Ej, nie, nie śpieszymy się bardzo, co?
O kurde, ale, ale buja. Pamiętacie bajkę Żółwia i Królika? O, no to właśnie się skończyła.
Chyba wygrałem. Chciałem napić bicia. Nie udało się.
Ej, wygrałem własny odcinek.
Wy, co wygrałeś?
Tysiaka!
Nice, to kto stawia?